Przepraszam. Dzień dobry wszystkim, przepraszam za tą niespodziankę. No bo tak... E, Okej, już nie mówię nic, e, zaczynamy. Koronawirus wepchnie się do naszej krwi, ale jak mówiłam w tamtym odcinku, to ale zamraża na mnie tylko mróz, ale zima jest najlepszym sposobem na tę rzecz. Nie bierzcie lekarstw, bo one pogorszą, pogorszą. Ja przed chwilą jadłam tabletkę sającą, ale ona nic nie namawia. A tylko jak zjesz aż osiemset, to dopiero umarniesz. Bo tak jest. Z lekarstwami to tak nie jest. Kolo- koronawirus jest, ale już taka malutka jest ta falka. Druga. Coś się pogorszyło. Pogorszyło. Powiem wam, że bardzo dobrze, że jej nie ma. Już drugiej, bo druga fala jest bardziej gorsza, bo by wszyscy umierali. Nawet ja już bym bo nic nie mówiła. Ale koronawirus na szczęście w sklepach. Musimy nosić maski, ale jeszcze niedługo już o, przebijemy tą zasadę.